Zachowały się po nim fragmenty, które zostały ukryte na wieki. Odkąd zdołaliśmy pokonać lidera Decepticonów Megatrona, jego ocalałe oddziały prowadzą z nami sekretną wojnę. Teraz my, Autoboty i nasi alianci, bronimy ludzkiej rasy przed totalną zagładą. Ale ten impas nie może trwać. Któraś strona musi wygrać. I oto toczy się ta walka.
Teraz, gdy poznaliśmy Spin to Win, nic nas nie powstrzyma. To była sztuczka!
Masz rację, Ironhide. Zbyt często tracimy nasze szanse. Pora się poprawić.
Luz, rąbnę dla pana trochę farby, sierżancie. A co malujemy?
Chcę przejść przez tę bramę przed świtem. Im szybciej to zrobimy, tym wcześniej będziemy mogli zająć się tymi szakalami z Masjafu.
Teoretycznie byłoby to możliwe. Sądzę, że gdybym połączył siły z Merdarionem i Ningalem, też by się nam to udało. Merdarion dotarł już do dzielnicy świątynnej. Ningal miał do niego dołączyć po zabezpieczeniu dzielnicy Biedoty. Najlepiej pomów z Daranisem. Mieli się z nim naradzić.
Wiem, że tu jesteś. Co ty, płaczesz? Nie skopałem ci jeszcze tyłka.
Jestem artystą. Trzeba cierpieć dla sztuki. Poza tym wolę głodować, niż sprzedać moją sztukę jakiemuś ignorantowi.
Nie jestem wojownikiem, okej, a to nie jest coś więcej, że kiedy zobaczyłem, że zabrali ją kimkolwiek oni są, to od razu za nią skoczyłem. Czego jeszcze chcesz? Poza tym byłem raptem kilka sekund za nią. Powinna tu być.
E, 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 spacer po lesie zawsze zaostrza apetyt. Potrzebujemy pięciu dzików, co najmniej pięciu.
Wcale się nie dziwię, że już się tu nie pokazują. Źle ich traktujesz, poniżasz ich. No zastanów się chwilę. Ci faceci zburzyli Kartaginę, dali łupnia prawie całemu światu, a tu jakaś kupa mięsa daje im cięgi.
Mogę zapytać, gdzie się pan nauczył żeglować? Ale szkoda. Liczyłem na solidne bicie. Żegnam! No i co się tak gapisz? Okej, a ile jeszcze kroków? Uuu, ale się działo. Bisk machał dookoła tymi wielkimi pazurami. O tak! Uuu, uuu. Więc go przygniotłem Dimo Demolatorem. Ua! To było epickie.
Zaraz znowu będziesz wolny, bracie. Witaj, siostrzyczko. Ty też spadłaś tutaj z nieba? Tak się cieszę, że się znaleźliśmy.
Towa.
No tak, ciężko się połapać. Nie byłem więźniem na tym statku, tylko strażnikiem. <laughs> Ciągle nic nie rozumiesz. Przecież chcę ci pomóc. Przepraszam, że skłamałem. Nie wiedziałem, czy mogę ci ufać. Tak, jestem Decepticonem, ale zmieniłem się.
Ech, przepraszam za wszystko, co zrobiłem. Ale nigdy nie wrócę na Cybertron. Wrzuciliby mnie prosto do więzienia bez możliwości obrony. Ty też chciałaś mnie rozbroić.
Mówisz do wielkiego wodza. Czym możesz mi służyć? Przychodzisz zaczerpnąć mądrości? Przydałaby ci się. A może chcesz mi rzucić wyzwanie? <laughs> Oczywiście, że nie. Twój rodzaj jest na to za słaby.
Hej, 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 kto ci powiedział, że tylko ty możesz się zabawić? Przyznam, że to było imponujące. O, zadziorny, to mi się podoba. Rakiety pulsarowe? Dobrze, że Fury trzymał cały mój najlepszy sprzęt w jednym miejscu. Wiem, to ja je zaprojektowałem.
Nic mi nie jest. Mam uczucie, jakbyśmy nie widzieli się całe wieki. Tak by się stało, gdyby nie porwali kanclerza. Inaczej nie ściągnęliby nas z oblężenia zewnętrznej krawędzi.
Wypuść mnie, stworzenie z lądu! Nie życzę sobie twojego cuchnącego cielska na moim grzbiecie! Teraz muszę cię pokonać na dwóch nogach, jak jakaś marna ziemska kreatura. Jak śmiałeś! Mam na imię Hammerstrike. Jestem największym piratem Cybertronu i wkrótce zostanę władcą wszystkich mórz! Już drugi raz musiałem wyjść na ten obmierzły ląd. Chwała prądom, że tym razem nikt nie zauważył. <laughs> Nigdy nie znudzi mi się widok tak druzgocącej porażki!
Witamy w Exotica International, panie Shikadens. A może powinienem powiedzieć Ventura. Miał pan przyjemną podróż, panna Sunday zadbała o wszystkie pana potrzeby.
Bumblebee? Mogę się z tobą kontaktować tylko, jeżeli Primesi uznają to za absolutnie niezbędne. Mam nadzieję, że robisz postępy. Rozumiem, ale zakładam, że wasza drużyna schwyta go bez kłopotów. Być może to jest twój problem, Bumblebee. Ty to nie ja. Źle mnie zrozumiałeś. Ja tylko...
Tuzin hybryd. No i skradacza. Idą prosto na Main Street.
Kompania Falcon nie ukończy żadnej budowy w tym regionie.
Mam wieści, Kichiro. Człowiek, który zjednoczył Japonię, umarł, a jego dynastia jest obecnie zagrożona. W tej chwili mój wróg, Ishida Mitsunari, werbuje zachodnie klany do armii, którą ma zamiar mi przeciwstawić.
Źle to nam było przy piwku pszenicznym i pięknych frauen?
Bądź pozdrowiony, Tytusie. Jestem Wernus, dowódca pretorianów. August nakazał mi cię wyszkolić. Nie jestem z tego specjalnie zadowolony, ale rozkaz to rozkaz. Chcę zobaczyć, jak się poruszasz. Przejdź się trochę. W porządku. Jeśli nie chcesz, żeby ktoś cię zauważył, musisz poruszać się ostrożnie. Teraz pokaż mi, że zrozumiałeś, o co chodzi.
Za każdym razem. Czy moja twarz naprawdę jest taka straszna? To zaszczyt poznać pana. Cały wszechświat mówi o tym, jak obronił pan Ziemię przed Bogiem zniszczenia. Właśnie dlatego chcielibyśmy wręczyć panu w dowód uznania ten medal bohatera.
Czy zdajesz sobie sprawę, kim jestem, Najowisza? Czy wiesz, kim jestem? Chcesz, żebym rozerwał cię na strzępy? Tego chcesz? Wiesz, jak to boli, jak cię rwą na strzępy?
Chcesz być mistrzem? Musisz trenować jak mistrz! Musisz tego chcieć, synu! Musisz poczuć smak zwycięstwa! Zrozumiano?
Chcesz poślubić moją córkę? Miłość. Dobre sobie. Skoro chcesz moją córkę za żonę, musisz przejść trzy próby. Taki jest zwyczaj w mojej rodzinie. Zgadza się. Udaj się do krypty, zabierz sztylet Melgana z jego grobu i mi go przynieś.
Byłeś kiedyś w Nuon City? Dlatego, że je zjadłem! Wypadałoby jeszcze coś przegryźć. O tak! Co ty sobie myślisz, że transformacja w samochód ci pomoże? Halo? Zjadłem całe miasto! Byłeś ze mną w Alchemorze? Nie zeżrę całej planety. Tylko chrupiące kawałki. Więc dlaczego masz ze mną problem? Wspaniale! Wiedziałem, że cię załatwię! A! Za jednym zamachem! I tym razem będzie bolało.
Robiliśmy wszystko, żeby przeżyć. Wszystko, co się dało.
No bo, bo w centrali nam nie powiedzieli. A skąd mieliśmy wiedzieć? W ogóle taki bajzel ostatnio, że dyspozytorka znowu dała nam tylko ślepą amunicję.
Proszę, proszę, zostańcie na miejscach i sprowadźcie Optimusa Prime do mnie natychmiast. Wyglądasz mi jakoś znajomo, ale występowałem już przed niejednym tłumem. Kiedy wybudziłem się z hibernacji, wyczułem tu ślad energetyczny Optimusa. Wciąż pamiętam, jak ukradł mi główną rolę podczas naszego pierwszego starcia. Ale część druga ma zupełnie inny scenariusz. Taki z siebie chojrak! Czas na zwrot akcji! Ukłoń się widowni! To dla mnie zaszczyt, mali sprawcy wielkiej destrukcji. Czy zechcecie zostać moją dodatkową obsadą?
Jest tu coś związanego z Ravenclawem, schowane w zamku. Może nam pomóc pokonać sam wiesz kogo. Masz jakiś pomysł?
Dlaczego nikt nie widzi korzyści płynących ze zniszczenia lub zła w procesie tworzenia? Las nie może przetrwać bez budulca wytworzonego przez niszczycielską siłę ognia. A jeśli się mylę, to dlaczego woda, ta siła napędowa stworzenia, Jest jednocześnie najbardziej niszczycielskim żywiołem na świecie.
Mnóstwo pytań, ktokolwiek by tam siedział. To może być najemnikowóz.
Jako że list zostanie wam przekazany wyłącznie jak umrę, może wydać wam się smutny, ale nie chcę, żeby był tak odczytywany. Jasne? Zawsze przeczuwałam, że nasz pobyt na ziemi, to co nazywamy życiem, <laughs> jest ulotnym darem, podczas którego trzeba służyć czemuś więcej niż samemu sobie. Śmierć przyjdzie po wszystkich, nie trzeba się jej bać.
Jeśli spotkasz moje dzieci, powiedz im proszę, żeby skończyły się bawić i wróciły do domu. Kolacja prawie gotowa.
Ogarnij się, księżniczko. Przypominam ci, y, to znaczy chciałam ci przypomnieć, że jego otyłość sułtan, czyli twój stary, obiecał ściąć twoją ulubioną służkę, jeśli będziesz się szlajać po niebezpiecznych ulicach Bagdadu.